Siema, jestem Marek. Dzisiaj kolejny poradnik, który pomoże Wam przy relacjach z dziewczynami. Pokażę, jak w ciągu zaledwie jednego dnia rozkochać sobie każdą dziewczynę. Po dokładnym obejrzeniu i przeanalizowaniu tego filmu, nawet oporna osoba będzie w stanie rozpalić serce każdej dziewczyny. Zapraszam do oglądania. Chciałbym Wam w tym momencie przypomnieć o konieczności zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ 70% osób, które ogląda moje filmy, jeszcze tego nie robi, więc teraz daję Wam czas na zasubskrybowanie. A teraz przejdźmy do poradnika. Poradnik dedykuję dla osób, którym udało się nawiązać kontakt z dziewczyną i chcą doprowadzić do głębszego uczucia. Oczywiście czas, który wcześniej poświęcimy, nie zalicza się do tego procesu, gdyż może być to krótka rozmowa lub dłuższa znajomość. W każdym tym przypadku schemat działań wygląda tak samo, niezależnie od relacji, które nas łączą z dziewczyną. Do każdego elementu poradnika postaram się dodać przykład, lecz pamiętajcie, że możecie niektóre kroki zamienić zachowaniami podobnymi do przedstawionych przeze mnie. Pierwszym etapem jest wprowadzenie dziewczyny w błędne myślenie. Musimy dowiedzieć się, czym się specjalizuje i jakie ma zainteresowania. Będzie nam to potrzebne, aby bardziej zaangażowała się w znajomość, gdyż zupełnie bezsensownie poprosimy ją o pomoc w dziedzinie, w której czuje się pewnie. Podbuduje to jej pewność siebie i będzie chciała się popisać, więc z pewnością się zgodzi. Natomiast my wcześniej powinniśmy zapoznać się z tematem i jedynie udawać nieświadomość, aby finalnie obrócić to tak, aby to ona myślała, że nas tego nauczyła. Kiedy już podbudujemy psychikę dziewczyny i będzie czuła się pewnie, zaproponujmy jej coś w ramach podziękowania za wytłumaczenie. Dobrym rozwiązaniem będzie zaproszenie jej na kolację. Świat tak nisko upadł, że dziewczyna będzie spodziewać się spotkania w fast foodzie lub kebabie. W tym momencie nieświadomą i skromnie nastawioną dziewczynę należy zaskoczyć i zabrać do ekskluzywnej restauracji. Jeżeli nie macie żadnej w pobliżu, należy jednak się wysilić i zabrać ją w takie miejsce, nawet jeżeli dzieli Was duża odległość. Kiedy wejdziemy do lokalu, dziewczynie zapali się lampka, że oczekujemy czegoś więcej. W tym momencie należy uświadomić ją, że przebywanie dla nas w takich miejscach jest codziennością, aby odsunąć od siebie podejrzenia i aby nie czuła się wyjątkowo. Dziewczyna z pewnością zwróci uwagę na to, czy zamówimy jakiś alkohol, aby doprowadzić ją do stanu upojenia. Teraz jest zbyt wcześnie, aby zaatakować, dlatego w żadnym wypadku nie należy zamawiać alkoholu. Jeżeli dziewczyna nie będzie pewna, co zamówić, wybierzcie najdroższe danie dostępne w karcie zarówno dla siebie i dla niej. W ten sposób rozwiejecie wątpliwości dziewczyny, a ona zmieni swoje nastawienie i poczuje się pewniej. W żadnym wypadku nie pozwólmy jej zapłacić za samą siebie. Utrzymujmy wtedy, że to my chcemy się odwdzięczyć i urazić naszą dumę, gdyż prawdziwy mężczyzna zawsze płaci za kobietę. Do takiej argumentacji nie będzie w stanie się odnieść. Pamiętajmy, aby wychodząc z restauracji, napiwek dla kelnera stanowił co najmniej połowę wartości zamówienia. Kiedy opuścicie lokal wraz z osobą towarzyszącą, zaproponujcie jej odwiezienie do domu. Oczywiście własnym samochodem.
Ważne jest, aby skupić uwagę na jej reakcji. Jeżeli niechętnie będzie chciała wracać, zaproponujcie kontynuację spotkania w waszym domu. W przypadku, gdy jednak będzie bardziej przychylna do powrotu do własnego domu, wspomnijcie podczas jazdy, że musicie koniecznie wrócić, bo zapomnieliście na przykład ważnych dokumentów. Ciężko będzie jej odmówić i niewątpliwie się zgodzi. Kolejną kwestią jest doprowadzenie dziewczyny do sklepu z alkoholami, w którym wcześniej już byliśmy i zapoznaliśmy się z asortymentem. Musimy zastosować różną taktykę w dwóch sytuacjach. W pierwszej, kiedy dziewczyna chętnie z nami pojedzie do domu, bez problemu wyrazi aprobatę, aby się napić. Schody zaczynają się, kiedy wracamy po wcześniej wspomnianą ważną rzecz, a ona zaczyna wydawać się zaniepokojona. Wtedy udajemy, że też się czymś martwimy i koniecznie musimy się czegoś napić. Zaprowadziliśmy już dziewczynę do sklepu. Dajmy jej wolną rękę podczas wyboru wina. Zapewne zacznie wybierać tanie trunki do maksymalnie 50 zł. W tym momencie rzućmy do sprzedawcy nazwę najdroższego wina, które jest dostępne w sklepie. Właśnie w tym celu wcześniej byliśmy zapoznać się z asortymentem. Powinniśmy wybrać czerwone wino, gdyż lampki do jego spożywania są większe. Zakupiliśmy już alkohol, więc teraz jesteśmy na dobrej drodze do sukcesu. Pora udać się do domu. Wcześniej trzeba zadbać o porządek i dobry klimat w mieszkaniu. Gdy już usiądziemy i podejmiemy rozmowę z dziewczyną, po chwili nalewamy od 170 do 200 ml wina. Ważne, aby nie robić tego przy niej, gdyż może odmówić lub ustalić ilość, a w przypadku, gdy podamy jej już nalanego napoju, z grzeczności nam nie odmówi. Duża lampka sprawi, że ilość trunku nie będzie aż tak widoczna i będzie wydawać się optycznie mniejsza. W przypadku, gdyby dziewczyna wolno piła, możemy zrobić z siebie ofiarę i spytać się, czy jej nie smakuje oraz wspomnieć, że staraliście się, aby ją zadowolić, dlatego sięgnęliście po produkt z wysokiej półki. Pierwszą lampkę wypijmy równym tempem z dziewczyną, a później musimy przejąć kontrolę nad sytuacją i starać się pić mniej niż ona, a dziewczynie dolewać niezbyt często, lecz tak, aby po dolaniu w naczyniu znajdowała się odpowiednia, wcześniej wspomniana ilość alkoholu. Kiedy wypije już około 400 ml, nie serwujmy już dalej i pozwólmy dopić do końca. Gdy jej lampka będzie pusta, utrzymujmy interesującą rozmowę przez około 30 minut, aby alkohol zaczął w pełni działać. Teraz jest dobry moment, aby zabrać dziewczynę w odpowiednie miejsce. Możemy to zrobić na przykład pod pretekstem pokazania albumu ze starymi zdjęciami, który koniecznie musi się znajdować w pokoju z dużym łóżkiem w naszym domu. Pamiętajmy, aby zdanie nie było wyrwane z kontekstu, gdyż dziewczyna mimo tego, że jest pijana, to nie jest głupia i może zorientować się, o co chodzi, a nie możemy tego zdradzić na tym etapie. Pamiętajmy, aby wcześniej odpowiednio przygotować pomieszczenie. Należy zadbać o dobrą atmosferę. W tle koniecznie powinna lecieć romantyczna muzyka, najlepiej jeden zapętlony utwór. Światło nie powinno być jaskrawe, aby nie drażnić oczu. Jedna lampa w zupełności wystarczy, aby stworzyć dobry klimat.
Możemy przejść do działania. Powoli przybliżamy się do dziewczyny, jak gdyby nigdy nic. Na wstępie pierwszą rękę kładziemy na talii i przybliżamy ją do siebie wraz z dziewczyną, a drugą kładziemy w okolicach szyi, aby zaliczyć pierwszą bazę. Po dłuższej chwili namiętności przyciągamy dziewczynę do łóżka, tak aby jej nogi zaklinowały się między ramą a naszymi i delikatnie osuwamy na łóżko. Biorąc pod uwagę romantyczny klimat, atmosferę oraz jej stan upojenia, nie będzie w stanie się oprzeć. Teraz zaliczamy każdą bazę po kolei. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Dzielę się z Wami tym sposobem tylko i wyłącznie dlatego, że od kiedy jestem popularny, codziennie odbywam stosunek seksualny z co najmniej jedną dziewczyną. Pamiętajcie, że ten sposób jest przeze mnie w 100% sprawdzony i działa na 97 na 100 dziewczyn, a pozostałe 3, chociaż nie ulegają, to będą zakochane. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję. Nie zapomnijcie także zostawić łapki i komentarza. Do zobaczenia.